Hejka, w dzisiejszym odcinku chciałbym przetestować Kinder mleczną kanapkę o smaku borówkowym. Czy jesteście ciekawi? Zaczynajmy! Okej, więc chciałbym Wam jeszcze najpierw opowiedzieć taką jedną historyjkę, a mianowicie przychodzi kot do psa i mówi: wiesz co, jestem bardzo mądry. Na co pies odpowiada: ja też jestem bardzo mądry, ale miałem większe szanse na adopcję niż ty. A kot na to: wcale, że nie, bo nie każdy ma w sobie to, co ja mam. Bo ja w przeciwieństwie do psów nie powiedziałbym policji, gdzie ludzie mają narkotyki. Pies zawstydzony ucieka przed kotem, człowiek się śmieje i opowiada potem koledze przy piwie: ja rozumiem, że niektóre psy nie akceptują kotów, ale ja adoptowałem tego psa, to kobieta, która mi go dała, powiedziała, że ten pies jest bardzo odważny, a uciekł przed kotem. Coś jest nie tak. Na co kolega mówi: wiesz, ja rozumiem wszystko, ale ta kobieta chyba cię okłamała, mówiąc, że ten pies jest bardzo odważny, skoro uciekł przed kotem. <laughs> Rozumiecie? No bo chodzi o to, że człowiek nie zrozumiał intencji zwierzaka i ogólnie chciałbym wam teraz powiedzieć ku przestrodze, tak na serio, że w rzeczywistości bardzo często dochodzi do nieporozumień. Ale gdybyśmy posiadali zdolności telepatyczne, to by nie było tak do końca dobrze. Po pierwsze, nie zawsze chcesz wiedzieć, o czym myślą inni ludzie. Po drugie, jeżeli o czymś pomyślisz, ale nie powiesz, to i tak osoba, której to dotyczy, mogłaby poczuć się urażona. Typu, zamiast powiedzieć osobie otyłej, pomyślisz, że ta osoba jest otyła i też cię pozwie do sądu o to, że poczuła się urażona. 10 na 10 za konsystencję. Zapachu nie czuję, więc nie ocenię. Ale za smak też dam 10 na 10.
Zwykłą ciężko nabyć, a cóż dopiero borówkową. A najfajniejsze jest to, że obie są warte swojej ceny. No i to już wszystko na dziś. Zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapki w górę, dzwoneczki. Wyślijcie dzisiejszy odcinek do swoich znajomych. Zjedzcie smaczną i zdrową kolację. Dobranoc. Pizza, pizza, pizza jest bardzo chrupiąca. Pizza, pizza, pizza z piekarnika gorąca. Pizza, pizza, pizza zamówiona jest gumowata. Pizza, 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 ja chcę pizzę na koniec lata.